Hej, witam w drugim odcinku mojego auta. Jak widzicie, mam przed sobą model Mercury 49 Q Stormray 2 door Club Coupe. Tak on wygląda. Pochodzi on z Ameryki. Czekam na niego dosyć długo. On wygląda właśnie tak. 3 in 1. Nie wiem, co to oznacza. No, ale <clears throat> jak widzicie, jest Mercury. Mogę sobie zbudować jedną wersję lub, bo mam dwie wersje do wyboru. Sportową lub miejską. O, tak wam powiem. No, Mercury 49. A to cała zawartość tego opakowania. Dobra, przechodzę do rzeczy. Jak widzicie, tu mamy cały wzór opakowania. To jest cały wzór. Dobra. Jak widać, tu jest karoseria. Karoseria już jest przygotowana do wersji sportowej. Jak chcecie zrobić wersję miejską, oczywiście możecie oderwać te słupki i nic się nie stanie. Tak wygląda. Tu mamy wszystkie szyby, światła, reflektory. Tu są naklejki. CAT. Tam w środku są naklejki do wersji sportowej. Tu są też opony do wersji sportowej, jak do wersji miejskiej. Do wersji sportowej jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, mniejsza o to. Tu są wszystkie kółka. Tu jak widać mamy maskę. Maska, rzeczy i te inne. Tu jest silnik. Silnik, tak właśnie. Tu są całe chromowane części. Wszystkie chromowane.
No i instrukcja. Jak widać, 49 Mercury. Normalny, Custom i Compression. To jest wersja sportowa, którą ja będę budować. Tak cała instrukcja wygląda w środku. I tak właśnie wygląda silniczek. Wszystko jest. Chwilka. No to nie. Tak wygląda cała instrukcja. Tak właśnie ona wygląda. Taką potrze. A tu mamy książeczkę do innych modeli, które możemy nabyć. Co tu mamy? Dragster, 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 Van Scooby-Doo. Niestety tu już nie wiem, co to jest. Batmobile, Buggy, samochód z filmu, wehikuł czasu. Wszystkim, mam nadzieję, znany. No i to jest cała zawartość tego opakowania. Dziękuję za obejrzenie filmiku i proszę łapki w górę. Dzięki, do następnego odcinka.